Dzisiaj zastanowimy się, czy przyjaciel Spidermana, Ned Leeds, zostanie Hobgoblinem. Także co? Jedziemy! W internecie, czy też dzięki dedukcji, możemy znaleźć wiele dowodów na to, że w niedalekiej przyszłości Ned Leeds, grany w filmach Marvel Studios przez Jacoba Batalona, zostanie legendarnym Hobgoblinem. Ned pojawiał się w najnowszych filmach o Spider-Manie od samego początku. W Homecoming był tylko przyjacielem Petera Parkera, ale z czasem, po tym jak dowiedział się, że to Peter jest pajęczakiem, stał się jego człowiekiem w centrali. Ta przygoda zakończyła się dopiero na koniec Spider-Man No Way Home, gdzie Ned zapomniał o Parkerze. No i właśnie taka końcówka stawia ważne pytanie. Co dalej z jego historią? W poprzednich franczyzach Spider-Manów najlepsi przyjaciele Petera Parkera stawali się tymi złymi. Zobaczcie, że w Spider-Man trzy dostaliśmy Harry'ego Osborna szukającego zemsty na Spider-Manie za śmierć ojca. Wcześniej to właśnie syn Normana był najlepszym przyjacielem Parkera, ale paradoksalnie stał się nowym Goblinem. W The Amazing Spider-Man dwa również Harry Osborn pod koniec filmu przeobraził się w ohydnego zielonego goblina, którego mrok potęgowała choroba Osborna. Doprowadził on również do śmierci Gwen Stacy. Postać Hobgoblina zadebiutowała w komiksach w The Amazing Spider-Man zeszyt dwieście trzydzieści osiem z marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Jego zdolności to supersiła, ponadprzeciętna inteligencja i refleks. Hobgoblin używa wysokiej technologii, a jego strój zawiera brudno-żółte i niebieskie elementy. Lata on na błyszczącej czarnej desce z czaszką rogatego zwierzęcia na froncie. Najbardziej znanym Hobgoblinem był Roderick Kingsley, który jest bezpośrednio powiązany z Nedem Leedsem. Ten był dziennikarzem Daily Bugle, kiedy w mieście grasował Hobgoblin Kingsleya. Pewnego razu, gdy Ned prowadził śledztwo, natrafił na kryjówkę Hobgoblina i Roderick przeprowadził mu pranie mózgu. Od tamtej pory Leeds myślał, że to właśnie on jest Hobgoblinem, co ułatwiało pracę Kingsleyowi. Takie origin story w M C U byłoby czymś epickim, ale musiałby powstać do tego osobny film lub serial, aby wszystko dobrze opowiedzieć. Oprócz tego musielibyśmy dostać Rodericka Kingsleya, żeby cała otoczka również się zgadzała. Jest to co prawda projekt długoterminowy, ale niewykluczone, że kiedyś w M C U, czy też w uniwersum aktualnego Spidermana, to właśnie w taki sposób Ned Leeds zostanie Hobgoblinem. Z kolei jeśli Ned miałby zostać tym Hobgoblinem na dniach i miałoby się to stać w na przykład Spider-Man cztery lub pięć, to raczej Sony i Marvel wymyśliliby zupełnie inne origin story. Co bardzo ciekawe, jakiś czas temu Jacob Batalon na swoim Instagramie udostępnił zdjęcie, na którym trzyma w rękach figurkę Hobgoblina. Możemy znaleźć dwa wytłumaczenia takiej sytuacji. Albo Jacob specjalnie wstawił to zdjęcie, by podsycić teorię fanów, lecz nie ma to nic wspólnego z jego postacią, albo faktycznie jest to w pewien sposób zapowiedź tego, w jaką stronę Sony rozwinie postać Neda. W Spider-Man No Way Home, w sekwencji, w której Parkerowie przygotowują lekarstwa dla swoich wrogów, Ned pyta Peterów Tobeya i Garfielda o ich najlepszych przyjaciół. Ci stwierdzają, że stali się oni tymi złymi, a każdy z nich odszedł. Wtedy Ned obiecuje Peterowi Toma Hollanda, że on nigdy nie przeobrazi się w tego złego.
Nie wiem, czy o to chodziło twórcom, ale tą kwestię można zinterpretować jako pierwszą, półoficjalną zapowiedź Hobgoblina. Szczerze, wydaje mi się, że prędzej czy później Ned faktycznie zostanie Hobgoblinem, bo Sony raczej nie zmarnuje takiej okazji na wprowadzenie kolejnego antagonisty do swojego uniwersum. Wydaje mi się, że nie nastąpi to od tak w jednym filmie. Będzie to raczej długoterminowy projekt, który zaskoczy nas epickim finałem może w Spider-Man sześć albo trochę później. Taka jest moja opinia, ale myślę, że patrząc tylko i wyłącznie na te dowody, które przedstawiłem wam w dzisiejszym materiale, możemy stwierdzić, że tak czy siak kiedyś dostaniemy Hobgoblina. Niekoniecznie w wykonaniu Jacoba Batalona, ale może kogoś innego, bardziej lub mniej pasującego do tej roli. Na dzisiaj to wszystko. Możecie napisać w komentarzach, czy według was Ned Leeds zostanie Hobgoblinem. Polecam zobaczyć inne materiały z mojego kanału, może coś was zainteresuje. A teraz ja się będę z wami żegnał, trzymajcie się ciepło, cześć!